Siema. To jest moja gra komputerowa o nazwie Enklawe i chciałbym ją wam wszystkim zaprezentować, jako że jest to jedna z moich, nie, nie, no, no, najlep-, no, ulubiona, jedna, jedna, jedna z ulubionych. Poznałem tą grę w czasopiśmie C D A, C D, C D Action i y, wtedy mój komputer był bardzo słaby, nie mogłem sobie pozwolić na płynną rozgrywkę. No ale z biegiem czasu i, i jak zacząłem się interesować komputerami, to sobie kartę graficzną lepszą zorganizowałem. Była Nvidia F X pięć tysięcy dwieście, przebrandowana na pięć tysięcy pięćset z oszałamiającą liczbą dwustu pięćdziesięciu sześciu megabajtów ramu. I w tamtym czasie mocno zagrzewałem swojego Pentiuma cztery na tej grze. Siedziałem po nocach i grałem, a później trzeba było iść do gamebazy. Co mogę powiedzieć o mojej gierce? No, gra jest atrakcyjna. Fabuła jest dosyć prosta. Coś tam, coś tam. Siły dobra ze złem walczą, ten, całe te. No tam, jak nie wiem, źli się wkurwili i zaczęli tam na tych dobrych, a dobrzy tam nigdy nic, tylko oni, oni zawsze się tylko bronią. Więc na tym polega właściwie cała fabuła gry. I lubię tę grę na tyle, że aż pozwoliłem sobie umieścić intro z jej uruchamiania, żebyście mogli to zobaczyć. W obecnym momencie tutaj nasz bohater, nasz protagonista ucieka przed bombami, ucieka przed bombardowaniami, słania się prawie na swoich nogach, chociaż nie ma dużo siły, to nie, to nie słania się.
Czujniejsze oko być może wypatrzy, albo i nie, że pewne wybuchy przewiduje, bo podskakuje nieco wcześniej niż wybuch nastąpi, albo ich się zatrzymuje w odpowiednich miejscach i to wynika z tego, że tą grę mam w małym palcu. O, tutaj jest, można tego Exa albo Sworda. Nasza postać idzie tutaj na ten, idzie się bić. No w grze nie ma wiele, wiele innych rodzajów rozrywki. Wszystko polega tylko i wyłącznie na tym, aby tutaj klepę uskuteczniać. Ale nie jest to, to takie jak wszędzie, bo tą klepę uskutecznia się w wspaniałym klimacie fantasy. O, tutaj się zgliczowałem.
No one may see our leader before proving his worth in the arena first.
Nie wiem, co mnie naszło, żeby tutaj eksperymentować z tym facetem, ale zgliczowałem się, jak widać i... Znaczy ja jeszcze tego nie, nie wiedziałem wtedy, myślałem, że się uda mi jakoś wywołać kolizję, ale niestety utknąłem. Musiałem niestety rozpocząć misję od nowa. Tak jak powiedziałem już wcześniej, klepa przedstawiona w grze Enklawe jest w otoczeniu bardzo ładnym. Tutaj jest bombardowanie, na, nalot na, na Normandię. W historii takie coś było. Kurczę, cały czas nie mogę powiedzieć. No, podoba mi się gra, ładna. Ten, ładne krzaki są tutaj i kafle. Nie jakieś tam lastryko. Wszystko jest dobrze. Tutaj jest śpiulkolot, hugokopter, którym się ucieka i bombarduje najeźdźców. trzydzieści osiem H P. Podobają mi się scenerie. To w ogóle dla mnie dziwne będzie mówić coś fajnego, bo zawsze mówię tylko złe rzeczy. Tutaj można powiedzieć, ktoś wyprzedził Bioshocka, bo tutaj jest podziemne, podwodne, podwodne miasto. Gra jest z dwa tysiące trzeciego roku. Wyprodukowała ją jakaś niezależna mała firma skandynawska Starbreeze. Zresztą było logo na, na wejściu. I tutaj mamy teraz jakieś takie ciepłe miejsca z najpewniej wydobywaniem gazu głupkowego. Te rury tutaj, ogień, hemoglobina, taka sytuacja. Szkieletory, kamień. Ale nie, już nie użyję tego żartu z kamieniem.
Też są tutaj różne klasy bohaterów. Można grać knightem, inżynierem, można niziołkiem. Niziołek jest kobietą, kobitką. Można czarodziejem, czarownikiem, magiem, jak zwał, tak zwał. Ale że ja jestem średniej w bitwie na dystans, to zawsze knightem. Ewentualnie inżynierem albo niziołkiem, ponieważ w zwarciu najlepiej sobie radzę, kiedy jest mocna klepa. A teraz wchodzę tam. Trochę zabawny miraż kilku różnych światów. Tu jest tarcza taka. O, tam jest potwór. Jest jakieś czary, mary. Co to w ogóle jest? A tutaj będę się klepał.
Aleluja! Walę diabła w mordę, nokautuję go. Mam zwycięskie życie, kocham to. Ha, ha! Uzdrawiam.
A, fajne to było. A właśnie, tutaj sobie zwiedzam. A skoro mowa o technikaliach, to chciałbym zwrócić waszą uwagę na muzykę tej gry, o której nigdy nikt nie mówi. Otóż tutaj w programie uruchamiam, wrzucam pierwszą, drugą ścieżkę, ten solo. No i jak słyszycie, jest utwór pokojowy, taki, że spokojny, nic się nie dzieje. I przełączam na drugi, który jest utworem wojennym. I na czym to polega? No, gra y, posiada podwójny soundtrack, podwójną ścieżkę dźwiękową, która na logikę odtwarza się bez przerwy cały czas, ale jej, w zależności od tego, co się dzieje na ekranie, zamienia ścieżki dźwiękowe. Jeżeli więc mamy klepę, to przełącza się na klepa themę, a teraz na, na normal, regular, vanilla themę. O, vanilla, może tak być.
Well?
Teraz zbliżamy się,
For the sake of war, let it do so now.
zbliżamy się do sceny, która zawsze mnie rozwala, rozwalała mnie już dawno temu, jak tą grę poznałem.
Quickly, come with me.
Rozwala mnie dziś, jak na to patrzę i trochę mi aż wstyd to publikować. Ależ, ale, ale to jest straszne. W sensie nie podoba mi się. Nie, nie, nie jest straszne, że tak, że straszne, tylko no kiepskie, no.
Bombardowanie Warszawy koloryzowane. A tu jest mieszkanie Doroty. Takiej jednej, nie znacie? Tam trzeba się do niej wbić, a ja tutaj czekam, aż podejdą. Zawsze mnie wyzywa, jak nie zakładam kapci w przedpokoju. No więc ogólnie fajna giera, spoko ten. Niskie wymagania, bo uruchamia się na Core dwa Duo. Yy, nie no, na Pentium cztery nawet by się uruchamiało. Na Windowsie dziewięć osiem i na innych starych kompach z beznadziejnymi parametrami. No. I to będzie koniec.